Siemandero, tutaj Klocki by Michael.
Siemano. Kroki Bańkal.
Ja i Ale. W dzisiejszym odcinku będziemy składać co, Aluś? Zestaw Lego Lego Friends.
Friends.
41700 numer katalogowy. Tak to się prezentuje z przodu.
A tak z tyłu.
Tak prezentuje się z tyłu.
Oczywiście. <laughs>
Tak jak widać. No i to co? Otwieramy go. Nie będziemy przedłużać za dużo. Zobaczymy, co tam się dzieje. A, dobra.
Myślałam, że już tam to otworzyć, ale okej.
Że co?
Że dwa otworzysz i
Dobra, karton pusty.
będzie już piąteczka.
Co my tutaj mamy?
Najpierw jedyneczka.
Mamy... o kurde, mamy 3T.
O taką.
Czyli tak, tutaj mamy jedyneczkę, Ala pokazuje. O, proszę bardzo. Fajnie dużo takich części. Dwójeczka, pokaż. O, tu mamy dwójeczkę. No, dwójka jest chyba największym tym. Czekaj, Ala, bo zasłoniłaś. O. No i trójeczkę mamy. O, w trójeczce mamy fajne takie te.
Dwójeczkę. No to ja wiem, co to będzie. To będzie takie drzewko.
No ja wiem, to będzie palma najprawdopodobniej, wiesz?
Palma?
No. Tu mamy naklejki, czego bardzo nie lubimy.
Jaki... No.
Mogłyby być nadruki, a nie naklejki.
Ale...
Taki stół, zobacz, chyba jest, co? Nie. To do WC, zobacz, do tego.
A no!
Zobaczcie, to jest... <laughs> No po mojemu to do WC, nie? Prysznic tutaj. To taka tabliczka pokazuje, o gdzie ten. <laughs> No, a tutaj...
No powiem, że fajne.
No, tylko nie lubimy ich ten. Tu mamy, pokażę wam żagiel z materiału. Normalnie żagiel z materiału. Zobaczcie. Taki duży. Fajnie to wygląda.
No akurat
No i mamy dwie instrukcje z tego, co ja widzę. No, dwie mamy. Tu mamy mniejszą.
to jest mniejsza kreszka.
Co ona tutaj?
Pokazuje nam ile jest stron?
A, bo tutaj takie te drzewko pewnie, co? Nie. Stron ma 38 pierwsza. No i mamy tutaj drugą, gdzie druga jest większa i grubsza.
No większa akurat. No i grubsza.
No, ta jest grubsza.
A ile stron?
109 będziemy mieli. Coś takiego, 109, nie 108.
A, tu zasłaniasz, patrzcie, tutaj już pokazuje jak ten. I oni tam śpią pewnie. <laughs>
No raczej mają jakieś łóżko.
O, tu taki fajny, patrzcie, tutaj fajny taki statek jest.
Wiecie, coś to mamy, no.
To mamy, to mamy. To możecie sobie obejrzeć na odcinku, ten zestawik mamy.
Ej, to jest!
No teraz mamy ten, no, będziemy składać.
No.
No i ten jest fajny, fajna taka łódeczka nawet, co?
Może kupimy taką, może kupimy taką łódeczkę.
Rower nawet, patrz. <laughs> No nic, nie będziemy przedłużać.
No.
I będziemy widzieć się po krótkiej chwili po złożeniu tego zestawu.
W tej chwili.
Do zobaczenia.
No tak.
One eternity later.
Siemanko, a po krótkiej przerwie.
To w chwili.
Tak, Ala?
Tak.
No, powiem, było trochę z tym składania. Jak poziom trudności, tak jak dla Ali, no to był tutaj chyba Master Expert.
<laughs>
<laughs> No miała trochę problemy z tym.
No troszkę jak
Niby to jest od, już ja wam mówię.
powiem, że mój
No brat też, no powiedz, powiedz.
brat jeszcze pomagał.
Pomagał, tak. To niby jest 6+. No ale no musiał pomóc, musiał, nie? No i tak, zestaw prezentuje się tak jak widzicie, mniej więcej.
Musiał. Skarby, oczywiście.
Może pierwsze zacznijmy od zestawu. Więc tak, zestaw prezentuje się w ten sposób. Tu mamy takie jakby oddzielne na te deski surfingowe, nie?
Deski sędzigowe.
Surfingowe, no. To jest takie jakby trzymają tutaj, nie? Tu jest kamizelka.
Mogą mieć oczywiście radio.
Tak jak widzicie, tu jest kamizelka. O, wiosło i deseczki dwie i to stoi.
Ale
Oj.
książka darmowa Lego.
Stoi tak, nie? Dalej. Tu mamy oddzielny.
Baby.
Znowu powiem wam szczerze, znowu we Friendsach trafia się taka rzecz jak WC. I to jest WC po karaibsku, tak mi się wydaje. Taki wiecie, dachu nie ma, bo po co, jak tam ciepło cały czas, nie pada deszcz. On się prezentuje w ten sposób. A, jeszcze chciałem dodać, że nie naklejałem naklejek. A nie naklejałem naklejek z tego powodu, że ten kolor, taki piaskowy, przyda mi się do jakiegoś moka pewnie z Tatooine'a, bo będę chciał składać, więc te wszystkie piaskowe nie mają żadnych naklejek, więc tu nic nie naklejałem. Naklejki mam tutaj w całości. Postanowiłem, że nie będę naklejał, naklejki po prostu zostaną. Jakby ktoś chciał naklejki, możecie się <laughs> zwracać do mnie. No i tak, tu mamy no WC. Kolejne WC, tylko to jest WC po chyba karaibsku. No i proszę, kibelek w kształcie muszelki, tak? Tam jest umywalka w środku, tu chyba lusterko.
Tutaj fajna taka palma, to pewnie taka ta palma trochę tutaj, wiecie, jak żeby coś jak będzie padać w razie czego te palmy, to żeby na głowę nie leciało, nie? No i tutaj drzwiczki, drzwiczki są fajne, nie? Ogólnie ten patent z tymi drzwiczkami, że jakby wchodzą tu, no to fajnie zrobione.
To jest oczywiście LEGO Friends.
No LEGO Friends, tak, oczywiście. No i tu jest taki, no, WC.
WC.
No i tu mamy teraz cały zestaw. Cały ten zestaw. Zaraz ja obniżę kamerkę jeszcze. Na maksa, ile mi się tam będzie dało. No i on prezentuje się w ten sposób, nie? No tutaj mamy wiatraczek po lewej, fajnie to.
Wiatrak, wiatrak, wiatrak.
Tutaj mamy tak jakby podłączenie prąd, to są światełka tak jakby, nie? Te. O, tutaj wiadomo mamy ten.
Tu
Tutaj rybki, fajna sprawa właśnie, to też fajna, bo to się odsuwa o, na boki, nie?
odsuwa, wysuwa.
No i to tu mamy tak jakby środek tego wszystkiego. Łóżka mamy fajne, piętrowe i w ogóle, no mówię, no fajnie to wygląda. Te o właśnie koniki, te takie muszelki, no to mega, mega. No i tu się też zamyka na środku, nie? O taką, że w całości to możemy zamknąć ten cały. Tu mamy siedzenie, wędeczka, nie?
Jakby spali.
Wędeczka oczywiście na jakieś rybki, o, sobie schylamy, możemy łapać, o. Fajna opcja. Tu koszyczek, szpadel, a nie widać. Szpadel, koszyczek. A tu mamy takie ognisko, nie? Fajnie, fajnie to zbudowane też.
Ognisko można se pianki robić.
Pianki sobie można robić, dokładnie. No i tutaj też o, to się prezentuje mniej więcej w ten sposób. No z tyłu to nie ma nic ciekawego. Więc tu nie będę pokazywał, bo to nie ma sensu. Tu pianki są, patrzcie.
No oczywiście mi się podoba.
Na ognisko. W tej beczce, nie? A tutaj jest łóżko.
Wiecie co, widzowie, mi się podoba to.
No fajnie, to jest takiego materiału. To też jest fajna opcja, że to nie jest żaden taki ten. No i on się, całe te Friendsy prezentują się w ten sposób. Jakby zestawy.
Ale to nie pozerkawałeś.
Więc teraz idziemy do minifigurek.
Pa.
Więc minifigurki prezentują się w ten sposób, nie?
<laughs>
Tak, zacznijmy może od lewej. To jest radio. Tak się domyśliłem, nie? Że to jest to fajna taka opcja. Czekajcie, kurka ładna. O, nie będzie ten. Ostrość. Ostrość, o, łapie, łapie. Radio. Fajne to jest to nadruk, nie? Tutaj mamy minifigurki z kapokiem do pływania. O, tak się prezentuje.
A jak ono się nazywa?
Minifigureczka. Wiesz co, ale ona jest André. Stevenia i jak on się nazywa? Daniel. No to proste. Tu jest fajna minifigurka.
Jak ono się nazywa?
W czapeczce Stevenia bodajże, tak, żebym nie przekręcił zaraz. Stefania, dobra. Tak się prezentuje Stefania nasza.
Fajnie wygląda, nie powiem, że nie.
No, oczywiście ma takie same oczy.
No i tutaj mamy Daniela. Daniel też fajnie wygląda dosyć. No i tutaj mamy jakby pieska, zobaczcie, mały piesio.
A jak on się nazywa?
Nie wiem, możesz go nazwać. Dalmatyńczyk na pewno, jak się patrzy. Nie no, fajny jest, nie?
Nazwie to piesek Motki.
Wsadzimy go tu do środeczka. <laughs> O, tam wsadzimy go do środeczka. Tutaj mamy miskę z kością dla niego.
No oczywiście mi się podoba.
No i ona się prezentuje tak, te minifigurki mogą, powiem, fajnie nawet, te ze Friendsów, te figurki nawet są spoko, co?
Podoba mi się. Tak.
No też mi się tak wydaje, że nawet są spoko. No oczywiście ja wolę te minifigurki zwykłe, no.
Idę się bawić.
<laughs> No i Ala poszła. <laughs> No, więc tak, jak się podoba odcinek z LEGO Friends, cały ten zestaw, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i dzwoneczek, byście wiedzieli o naszych odcinkach nowych.
No dobra, ja też. No to ja mam No i cześć, Missing not.
Widzicie, Ala się już bawi, więc trzymajcie się, pa.
Pa! Pa! Nie powiedziała tego.
A, i jeszcze wiecie co, nie powiedziałem na sam koniec, że zostało nam jakby tyle tych całych zapasówek. Nie, oczywiście bez tych dwóch czarnych o tych, bo to one tu nie były, ale to co wrzuciłem niechcący w ten. Więc tak, oprócz tych dwóch to wszystko zostało jakby w zapasie. Więc kolejny zapas do segregowania.
Tak, tak, posegregujemy.
Posegregujemy później. Nie? No, więc teraz trzymajcie się.
Ale wszystkie
Jeszcze raz. Zostawcie łapkę w górę, dzwoneczek, subskrypcję i do następnego odcinka. Trzymajcie się.